Siemano, pokażę wam, czy z tych rzeczy można zrobić samolot. Tak właśnie się prezentuje mini samolot. Łatwo go zrobić, potrzeba takie tylko rzeczy. Takie rzeczy. Jak macie w domu, Lego czy coś innego. A obecnie wam pokażę mój samolot. A obecnie mam taki samolot. To nara, napiszcie w komentarzach. Zostawcie lajka i subskrypcję. Pa!